No ta. Leżę sobie.
Next up, Ronnie Eriksen Norway.
O Jezu. Oglądam sobie jakieś
Double X.
programy na YouTubie.
This first track proving tricky for the first runners. Let's see how Ronnie gets along.
Trzeba jakieś roboty szukać w końcu, bo trochę przeleżałem w domu. Zrobiłem sobie wakacje.
Going for it here, lacking all the speed.
No ale rachunki się same nie spłacą.
Successful reverse, that's uh, forty penalty points, and uh, the rule is here on the reversing, you can go as far backwards as you just the length of the car.
Czynsz to wszystko przecież trzeba zapłacić, nie? No i tak jak widać, zapał mam niezły.
That is forty penalty points for the reversal, sixty points total.
Zaraz wam pokażę, oglądam.
Now Björn Einarsson, the reigning Icelandic champion,
W ogóle nie wiedziałem, że takie rzeczy są na świecie, nie? Sporty tego typu.
Hekla.
Zaraz wam pokażę. Wspinają się na górkę motorami, nie? Na przykład motorami, samochodami.
Going for the here. Engine.
No, albo wcześniej oglądałem coś takiego, że...
Not sounding healthy there. That's very bad news. There was big engine trouble and Haukur retired.
E, ściszę trochę. Że jest taka hala i są dwie drużyny tam po... Chyba bodajże po pięć osób w drużynie jest. No i na tej hali są takie przeszkody, jakieś tam barierki, jakieś, no, jakieś tam inne rzeczy. No i zadanie jest ogólnie takie, żeby dać się złapać, znaczy nie dać się złapać. Każda drużyna wystawia jednego swojego przedstawiciela. No i jeden ucieka, drugiego go goni, nie? I jest na to dwadzieścia sekund, żeby uciec, żeby nie dać się złapać. <laughs> Co to w ogóle jest? To takie ciekawe nawet, nie? Spodobało mi się to. Bo tam niezłe wygibasy są. Fruwają ci kolesie. Mówię kolesie, bo nie widziałem tam jeszcze żadnej dziewczyny. Może to znajdę, zaraz wam pokażę. Czemu to się nie zbliża? No, to się nazywało chyba Chase. Chase to jest... Co jest? Chase to jest chyba gonić, nie? Napiszemy Chase. Ej, co ty robisz? Chase. No i co? Nie ma nic. To może trzeba wpisać Chase Sport. S.
O, widzę, że znajdę. O, jest, jest. O, tu jakiś finał. Ja oglądałem wczoraj to tutaj ta różowa drużyna z, tam, z tymi niebieskimi. Co to w ogóle jest? Ale fajne, fajne, fajne to jest, bo jest coś innego, jest jakaś odskocznia, coś, coś nietypowego, nie? Tak jak wspinanie się na górkę tymi motorami. Oni mają, te motory mają takie koła z tyłu z jakimiś nawbijanymi gwoździami. Może nawet nie gwoździami, tam takie grube pręty wystają z tych kół. Też wam zaraz włączę. Jest niezły. Zobaczcie, nie?
A reminder, Apex Moon have never been beaten at World Chase Tag. Apex Sun have only ever been beaten by Apex Moon.
Jo.
And it is one of the new guys for Moon, John, who Max just down by the bottom of the mountain.
Chyba go złapał, nie?
He might be a new member.
Replay, replay, panie, replay.
Tactics of Apex.
Musi być.
He used textbook.
No, dotknął go. No, ale to nic, że se prawie łeb złamał.
They train together, they strategize together. Some of them live together. These guys in each other's pockets. They know each other inside.
To jest niebezpieczny sport. Tutaj te poręcze, te rurki, to powinno być wszystko w jakichś tych osłonach piankowych. Już tutaj takie widziałem rzeczy.
He saw John was
Gościu normalnie skoczył i tak łbem przywalił o, o, o krawędź tej, tej tutaj e, no, skrzynki.
pounce on down. Apex Rob Shiel. Off comes the helmet and on goes Rob Shiel as Devin.
Bez kasku, bez niczego. I o to na przykład. Crazy naprawdę, nie?
Devin's real pace all round the outside of the quad, but now he stops and oh, wow, he's gone and he's rolled out of it. Has he rolled out of it? How has he rolled out of it? That is astonishing. What a
Ja. Dopadł go? Nie.
platform there, Devin.
Dopadł go, dopadł go. Chyba w dwudziestej sekundzie.
Devin almost got away. That was nearly an evasion. He slips up, unfortunately, the mountain.
Patrz jak leci.
Rob nearly getting him along the That was centimeters, but that's all it takes.
Fajne to jest. No dobra.
Rob Shiel nearly losing Devin Straley there. Devin Straley nearly losing some teeth, but he remains
Losing his teeth, dobrze słyszałem?
who's on top of the mountain and hops over the mountain.
Tu już złobił szczękę, nie?
It's not a really fatal one, and he makes the most of it.
<laughs> Wyleciał w ogóle z planszy.
Now, if the tag wasn't made, his
Naprawdę, sprawdźcie sobie to, bo jest, są emocje, nie?
chasers there. We have seen a couple of slips.
That have proved massively decisive. It could be one nil.
No w ogóle to miałem nagrywać dzisiaj kolejny filmik. Tak się zastanawiałem, co tutaj dalej robić, nie? No i, i muszę córce, <clears throat> muszę córce rower naprawić, bo no, znaleźliśmy taki rower, stał oparty o, o tam gdzieś tam stał oparty, ktoś się pozbył po prostu, a to całkiem dobry rower i tak myślałem, że go po prostu odświeżyć. Nagram wam, jak to będzie wyglądała ta robotka. No tam go wyczyścimy. Widziałem, chyba trzeba dętki wymienić, bo są flaki. No i postaramy się doprowadzić go do ładu. No tylko jest taka sytuacja, że jak to się ten... No, że jest po prostu brzydko na dworze, nie? Nic się nie chce, no, nie przybliżę tą kamerą. Przed nim to w ogóle nie da się przybliżyć, nie? No brzydko, pada deszcz, człowiekowi się nic nie chce, nie? Naj, najchętniej to by siedział w domu. No pokażę wam jeszcze te spinaczki na góry. I co to w ogóle jest? Widzicie to? Ej, ten YouTube to mnie przeraża, nie? Coraz bardziej. Z każdym dniem. Co to kur... jest? To jest clickbait. dwadzieścia dwa kilo wyświetleń w siedemnaście godzin. To trzeba zgłosić chyba, nie? Kur... A co? No przecież to jest chyba przeginka. Reklama. Ja pierdzielę. Tak się zarabia teraz na YouTubie, nie? Cycki, dupy i... i pi. No i co to jest? O co tu chodzi? Nie ma tego, co na tym. Nie ma tego, co na miniaturce. Dawaj to, zgłaszamy. Będzie tutaj ludzi trollował. Gdzie to się zgłasza? Raport, kurwa, dawaj. Sexual content. Obojętnie, człowieku, wiesz. O, dzięki. Ale już mi się takie badziewie już nie wyświetli. Moje dzieci to oglądają, nie?
No jak coś takiego wyskoczy, to jest grubo. I co, to jest, nie oddaliłem? A i w ogóle. Nagrywanie tym telefonem to jest tragedia. Trzeba sobie jakieś GoPro kupić. No i tak. Y, no dobra, co to? To wspinanie to będzie climbing, nie? Cyly i my climbing. E, a motor? Motor to jest... Nie wiem, jak jest motor. E, bike? Bike to jest rower, nie? Nie pamiętam, jak jest motor. E, skuter? Skuter to jest chyba hulajnoga. Tak mówię tutaj na skuter, hulajnoga, nie? To co ja mam wpisać? Jak jest motor? No, coraz gorzej ze mną, nie? <clears throat> Motorbike. Tak sobie teraz sprawdziłem, czy to takie proste. Czyli taki bike, ale z motorem, czy z silnikiem. <clears throat> No można się domyśleć, nie? Motorbike. Moto. A co to jest motorcycle? Motorcycle. O, o, jest, jest. To oglądałem też wczoraj. <clears throat> Ale mają tak te koła z tyłu takie dupne. Patrzcie to. Kurde, ten telefon naprawdę ma problemy ze stabilizacją. Cały czas próbuję wyostrzyć. Trzęsie tym ekranem. Ten jeszcze ma małe koło z tyłu, ale są tacy. O, o, o. Ja. Ale mu się fuksło, nie? <laughs> Tam ludzie uciekają w ogóle. Ludzie to mają z głową, nie? Lubią takie ryzyko, nie? W sumie ja też lubię, nie? Jak się coś dzieje. No ale to jest naprawdę... No. O Jezu, kto to wymyślił w ogóle, nie? No ten tu jakie koło, nie? Napchane. Takie łopaty. Wczoraj oglądałem, gościu normalnie jedzie, jedzie i nagle mu z tyłu, no nie wiem, to, to koło to się rozpadło, a on nawet się nie skapnął i tam pruje, nie? Zaczął mu ten, się, ten, mo-, ten motor z tyłu rozpadać <laughs> cały, odpadło wszystko, nie? On dalej ciśnie gaz, le-, fruwa wszystko, on nie, nie w ogóle nie, nie widzi, że coś jest nie tak, nie? Już koła z tyłu nie było, nie? A on dalej, dalej pruł, coś tam się jeszcze kręciło chyba, łańcuch tam jeszcze mielił sam. <laughs> To jest naprawdę dobre. No dawaj, dawaj, zobaczymy, jak doleci. Jak zajedzie daleko.
No gdzieś słabą ma moc, albo tam coś tam się dzieje niedobrze z tym motorem chyba. Ijo. No dawaj, już coś odpadło, nie? <laughs> Dobre to jest, <laughs> dobre. Podoba mi się to naprawdę. Ale się cieszą wszyscy. <laughs> Co za gość. Pa, jedzie, jedzie, jedzie. Co on zrobił? Czy można się samemu dać przejechać? <laughs> Samemu się przejechać można? Można. Dawaj, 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 dawaj. One jakieś takie są długie te motory. Dawaj, dawaj. A zaraz wiedzie. Mhm. Chciałem tam w zbroi nawet nie wsiada ten motor, nie? No może bym wsiadł. Kręci mnie to trochę, tak patrzę, nie? Jest adrenalinka. Po francusku gadają, słyszę. No tak. Francuzi. Yeah. No sprawdźcie sobie to też. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz, którą oglądałem wczoraj ostatnią. To też było dobre, ale czekaj. Czekajcie, jak to było. Normalnie gromadzili się ludzie pod takim wzniesieniem wielkim, pod taką górą. I z tej góry normalnie wyskakiwały samochody, wraki, nie? Tam na górze ktoś tam yy, blokował kierownicę, wciskał gaz kijem i spuszczał takie wraki z góry. I ci ludzie tam wrzeszczeli, nie? Że te samochody leciały, się rozpadały na samym dole, tak widowiskowo. Też fajne. Yy, dobra, co tu pisać? Mm, wiem, że wrak to będzie wrek, nie? W, R, E, cyk. Można napisać flying. Flying wreck. Wreck. Napisać flying wreck, a nie wreck flying. A co za różnica. F, L, Y, I. To jest to? Nie, flying. Gdzie jest G? G. Co, będzie coś? O nie. Co? No to nie jest aż żaden sport, nie? Bo tam ludzie nie biorą udziału, bym dopisał sport, może by... No ale widzę, że nie ma tego. Kurczę. Flying wreck. Wreck flying. Spacja.
Mm, może napisać gó-, napiszę góra, mountain. Hill, to chyba jest wzniesienie, nie? To piszę hill. E, H, I, L. M-, musi być. Nie wiem, coś tu frunie, ale to nie jest to. Co to jest? To jest to? Nie. Kurczę, jak to było w ogóle? To jest coś takiego niespotykanego, że ja w-, no wcześniej czegoś takiego nie widziałem, nie? Więc się nie dziwię, że nie można tego znaleźć. <laughs> O Boże. Top Crash. No nie ma, nie ma. O to co? No nie wiem, poczekajcie, zaraz ja to znajdę, nie? To wam pokażę. <laughs> Dobra, znalazłem, nie? To nie było takie proste. Ech, ale mam, nie wiem, czy to było akurat to, co wczoraj oglądałem.
Wawa Catering. Nice move.
No tak.
Wawa Catering's so easy, I cater Kids soccer.
Ale mnie wkurzają te reklamy.
What is up, thirteen twenty fams? Welcome back to Alaska.
No, to jest ten gościu, pamiętam go.
Happy fourth of July, and welcome back to the Glacier View Retreat fourth of July car launch.
On te samochody, to znaczy on komentuje, nie? Te, te, te pokazy.
Now, we were here last year.
Ale to chyba nie-, to jest to samo miejsce, no, bo jest na dole taka łuża.
We had such a good time. We had to come back. And this is the view from the top of the mountain. Let's show you what you got.
A zaraz wam powiem, czy to jest ten sam odcinek, co wczoraj oglądałem.
Get a little closer, show them what it is. <laughs>
Chciałem tam na dole stanąć i zobaczyć, jak to leci. Kampera takiego wielkiego puścili, nie?
I think it says between three and four hundred.
Jak to się rozpierdzieliło wszystko.
Somewhere, somewhere between three and four hundred.
I jeszcze najlepsze to, że oni kamerkę ładują do środka, może nawet parę kamerek.
So if you guys saw the video last year, a lot of you guys did. We had somewhere in the teens amount of cars. We have somewhere about that, maybe even twenty cars are coming off the cliff this year.
No i tam w środku pokazują, jak to się tam wszystko rozpieprza. No i co jest? Czemu to się odsuwa cały czas?
There's a bunch of wild cars painted up. We're gonna go take a look at them. We gotta talk to our boy Artie because he was like the
Dobra, skończ gadać, pokaż akcję. O, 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 dawaj, dawaj.
This is a middle schooler's car. This is this does look like a middle schooler might have done, and they might have.
Prezentacja szybka.
No, he was. He was over here.
Co za perełki tu czekają na skok, ale tam w ogóle widoki są ładne z tej, z tej skarpy.
Okay. Middle school. He was This was his little touch. He said that his mom might not be super excited about. He said sixty-nine. That's a middle school joke.
Ej, ja samochodu nie mam, nie? A tu takie perełki spuszczają.
Yeah. I like the R V. First of all, this is kind of a clean looking vintage R V.
Ej, to jest chyba ten odcinek, no bo to ten, ten frunął, ten kamper.
Dude, I'm excited to see this coming up. Oh, buddy, buddy. We gotta put a GoPro in like the back.
O, on mówi, że GoPro wsadzi tam.
Oh, yeah.
Trzeba tam wsadzić.
That'll be tough to find at the end. Thanks for that challenge. Well, well that, that's your job. Yeah.
<laughs> Dobra, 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 dobra.
So we did bring some
Można sobie trochę pogadać, no ale bez jaj.
Pojedzie coś czy nie? O, tu jedzie pierwszy. Poszedł. No i coś słabo, coś z silnikiem. <laughs> Ja. Ludzie to mają z garem, nie? <laughs> O kur... Ciekawe, czy idzie przeżyć, nie? Taki upadek w środku siedząc, nie? Może kiedyś ludzie trochę posuną trochę dalej te pokazy i tam zaczną siadać jacyś kaskaderzy. A, tu jest w ogóle taka szyna, ja nie widziałem, że, na, że te samochody są ciągnięte po szynie. No to dziwne, bo one czasami te samochody widziałem, że im zjeżdżają w bok i w ogóle gdzieś tam w ten, w las wjeżdżają. Ale jest szyna, no. A i ta szyna ciągnie je. Czy nie? Czy stabilizuje tylko? No stabilizuje, bo silnik chodzi. Ale frunie pięknie. O, kamera wytrzymała. No kamerze się nic nie stało, to może... Hmm, może ktoś mógł spróbować, nie? Patrzcie, jak leci. Yeah, a tam wiwat, nie? To, to jak do tej wody jakiś samochód doleci, to jest wtedy wrzawa, nie? Wszyscy tam się jarają tym. <laughs> No, tam pewnie sprzedają kukurydzę, popcorn. Świetny sposób, żeby sobie spędzić weekendzik, co? I tam jest kupę wiary. Tam nie, że stoi tam ileś tam parędziesiąt ludzi, tam jest mnóstwo ludzi. No ale w ogóle to nie wszystko, nie? Chciałem wam coś jeszcze pokazać, bo tak szukałem tego filmiku i znalazłem coś lepszego, nie? W ogóle, znaczy od tego się to zaczęło wczoraj, jak zacząłem oglądać, jak zacząłem te wszystkie sporty ciekawe. Zaczęło się od tego, że zobaczyłem gości na rowerach, jak zjeżdżają z tego, z góry na rowerach, na takiej dużej prędkości, ale to jest nic, bo to jest ogólnie cała góra jest pokryta śniegiem, nie? I oni na tych rowerach zap- zapieprzają. Ej, no gdzie to jeszcze było? I to w ogóle, o tutaj ten. Oczywiście gołe dupy nie muszą być. No było przecież.
Tak to jest w życiu, nie? Jak coś chcesz, to tego nie ma. A nagle jak przestaniesz o tym myśleć, to się nagle znajduje. O, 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 to jest to. Mm. To trzeba się nafaszerować reklamą. Obowiązkowo. Patrzcie tu! Ile krejzoli. Kurde, nie nastraja mnie ta pogoda, nie? Jest ciemno. Deszczowo. No, ale trzeba się ruszyć, nie? No dajcie, dawajcie, no. <laughs> Jo. To jest w ogóle dobre też. I też tam się e, rozpieprzają o siebie cały czas, nie? Się wywalają. Chyba o to tu chodzi w ogóle, nie? W tym sporcie. Jak nie ma jakiejś kraksy, to jest nuda, nie? <laughs> Lecą. <laughs> Jo. <laughs> Jaki ten śnieg jest w ogóle... Na, tam <laughs> no nie, dużo tego śniegu jest, taki mokry jest, że ja widzę, że te koła się normalnie tam, to jest taka chlapa, się tam zapadają. No tak jakby był taki skostniały, patrz i wjechał w niego. <laughs> Jakby był skostniały, to, to by się ślizgali, nie? To by, to by nie miało sensu. Ja pierdzielę. I te skały obok w ogóle, jakie to niebezpieczne, co? Jestem pewien, że tam albo są sami faceci, albo nie wiem. Jest może jedna albo nie więcej niż pięć dziewczyn, nie? Na pewno. A reszta to samce. Kobiety są chyba bardziej yy, ogarnięte w tych sprawach, nie? Nie narażają tak swojego życia jak faceci. Tu już leży jakiś. Ciekawe, ile to trwa. Ile on jedzie? czterdzieści kilometrów na godzinę, no. Nieźle. Szybko jest, no. Tu już nie idzie jechać. Za grząsko.
No co, no to widziałem, że mi się kamera wyłączyła, nagrywałem wam te zjazdy na, na rowerach, ale sama się włączała kamera, znaczy kamera, ten telefon. Ja nie wiem, co się z nim dzieje. Będę musiał zainwestować w coś lepszego. To co, to by było na tyle. Muszę się zbierać. Coś się ruszyć, nie? Trzeba tu ogarnąć trochę mieszkanie. I no faktycznie może wezmę się za ten rower. Zaczniemy coś tutaj go naprawiać. To co, trzymajcie się, nara.